Uwaga, odcinek, który za chwilę zobaczysz, jest bardzo chaotyczny i porusza drastyczne tematy takie jak... No i coś tam. Co ja dalej piszę, nieważne. Miłego oglądania. Witajcie, witajcie, jestem M4tteo, witam was już w drugim odcinku z Gang Beasts. Dzisiaj oczywiście jesteśmy z MasteryJoe oraz z niesamowitym gościem ThatRandomGuy.
Dobry.
Uderzyłem się w stół.
Co?
No uderzyłem się w stół, no i mnie boli. Znaczy o biurko.
Współczuję.
Żartowałem. Dobrze, tak więc ogólnie to proszę was, abyście wbili do mnie na kanał, ponieważ jak nie wbijecie, to mi będzie przykro.
A, no tak. No, to mnie też bijać.
O.
Yo, co my robimy na górze tego?
Kupiłem tą czapkę! Halo!
Babka!
Ło, ty kurde, to jest moja piwnica, znaczy moja... What? Nie, nie!
Kurde!
Nie! Co ty mamo?
Co nie robić?
What the fuck?
Nawalamy!
Ała! Ała!
Zrzucamy cię!
Abordaż! Nie!
Tak! Haha!
Łopanco! Panie!
Nie, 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 panie, panie!
Panie! Do widzenia.
Do widzenia. Odciął mi tego. Kontroler mi odciął.
Pewnie KKVR panu od KKVR.
No.
Ej, mam takie lagi, mam takie lagi, mam takie opóźnienie lekkie.
Nie, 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 nie! Okej, dobra. Już mnie Joe nauczył, jak się wspinać.
No ja nauczyłem.
Trzeba... O, aha! Nie, nie, nie! Okej, dobra, dobra.
Idziesz ze mną!
Nie, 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 nie! No czemu muszę... Nie!
Papa.
O, nie! Dobra, żyję, żyję, let's go. Gin! Ty, a! What the fuck? Jakie kombo zrobiłeś? Co jest? <laughs>
ThatRandomGuy chyba już grał w tą grę.
To też mi tak wydaje.
Tak, grałem.
To jest weteran.
To nie tak, że kupił dopiero.
No nie u ciebie grałem.
No ale wiesz. O!
Uuu, od tej wszystko się zaczęło.
Od tego, no tu się wszystko zaczyna.
Jak Bóg Bogu, tak Kuba Kubie ten.
Tu było...
Witam.
To już ten lore cały?
Panie! What the fuck? Nie!
Się bawię na poręcz, się biję.
Nie! Co ty robisz, Random?
Ja się bawię na poręcza, ci się bijecie.
Chodź, kurde! O ty kurde, ale kurde!
Za Azriela!
Nie! Tak!
Nie udało się!
O, let's go! Za Azriela!
Nie!
Tak!
Nie!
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 Dobra, wkraczam do akcji.
Nie!
Nie, nie! Co?
O! Nie!
Jaki Random jest dobry w tą grę, co jest?
Moja czapka!
Nie!
What? Co ty robisz?
What the fuck? What the fuck?
Ała!
Co się dzieje?
Ucieczka! Spinaczka!
Co?
Ha!
Ała!
Chowałem! Unik!
Ała!
Ała!
A to za Mateo, którego sam zabiłem! O!
<laughs> Co jest?
Szybko, nie! Tak! Nie!
<laughs>
Pomścicie moją mamę!
Ej, Random jak dobry to jest, co jest?
Przez te włosy.
Na 100%.
Puśćcie mnie!
No patrz to, jak wygrywa z nami, co jest?
Ale to jest clickbait, to jest clickbait. Ja dam clickbait do tego. Wygrywam z nimi 1 do 0, ten, 10 do 0.
Tak. No, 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 no.
My jesteśmy na drugim etapie, widzowie, widzowie!
Clickbait.
A, za chwilę paruwa spadnie.
Ała!
Witam!
Przestań!
A, to za moją matkę!
Nie!
Lo,
A, lecisz to nie!
Tak!
Nie!
Moja czapka!
Twoja czapka!
Tak! Jest!
Rano się trzyma tam!
Zaraz mu nóżki zwiędną, rączki.
Bo oni parówkami w ciebie strzelają.
Jest!
Niewiarygodne, pierwszy raz random przegrał.
Parówka! O, to jest na tej mapie Mateo zawsze mnie powalał, ja nie umiem w tej mapie grać.
<laughs>
Ubijemy się.
Ale fajnie stoimy.
No, to chodź!
O! Główka! Zawalam was! Nie!
Wynocha!
Tak!
Mojego ringu!
Kurde!
Co się dzieje? Dawaj, random, no nie! Nie! What the fuck?
Radom, jak ty tak dobrze grasz?
Speed.
Nie! Pomóż, pomóż mi, pomóż!
O! Nie!
Pomóżcie, pomóż mi, pomóż mi, proszę, proszę, pomóż!
Chodź, chodź, chodź!
Tak, tak, dziękuję!
Nie!
Yeah!
Mateo wygrał!
<laughs> Let's go!
Brawo, Mateo!
Pomóż mi! <laughs> Co to?
Brawo, Mateo!
Kiedyś jak grałem z kuzynem, to koło normalne wypadło z tego, z tej poręczy.
Dzień dobry. Dzień dobry. No tak, tak, bo one tam wypada po jakimś czasie.
Niech się biją, ja sobie potańczę.
Random! To jest moja ławka! To jest moje... What the fuck?
Już szybko! Nie, nie!
Ale do nich.
Rozwaliłeś to, zapłacisz mi za to!
Nie!
Dzień dobry.
<laughs> Panie, musi pan mi pomóc! On mnie zaatakował!
Walki Meneli.
Nie!
Tak!
11!
Nie!
Walki Meneli.
11!
Nie!
11! Nie!
Moja czapka!
Kurde, ja ci zaraz dam czapkę, ja ci dam czapkę!
O!
To jest! Nie trzymaj się mnie, nie! What the fuck?
Wlatujesz! Nie, nie wlatujesz.
Ty!
Meneli.
To ty wylatujesz!
Wlatujesz, nie wlatujesz, nie wlatujesz, nie wlatujesz!
O.
Nie! Nie!
Nie!
Meneli.
Puść się, puść się!
Nie. Przestań mnie trzymać.
To ty mnie tu wprowadziłeś! Ze mną umrzesz! To jest twój koniec!
Wstawaj, postać!
O!
Nie!
Nie! Nie!
<laughs>
Nie! Nie!
Spalaj! Nie!
Nie!
Aj.
Alleluja!
Nie tym razem, nie tym razem. Zapraszam do mojego sklepu.
A to gorąco.
Proszę pana, zapraszam do...
Ała!
A, dobrze, dobrze, sprawa.
Ratuj! Panie!
Panie!
O, dobra, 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 spokojnie, nie, no spokojnie.
Panie, o. Jasna sprawa, gdzie pan ma sklep?
Zapraszam, to tutaj jest mój sklep. Poczekaj, bo to jakaś rurka jakaś tutaj.
O, panie. Rozbiję szybę tego, oj.
Co? Co?
Do sklepu, do sklepu!
Co to
Proszę mnie zostawić, proszę pana!
Oj, ja.
To jest nienormalny!
Nie, zostaw mnie pan!
było? Co to było?
Idzie pan ze mną!
Co to było? Zapraszam, zapraszam. Nie, nie, proszę pana! Nie! Ła! Nie, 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 czekaj, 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 czekaj.
Tak!
Daj mi żyć, tak! Łapcie drabinę, nie, czekaj, drabina, drabina, drabina!
O! O!
Nie!
O kurwa.
Lecisz, kurde, lecisz, lecisz stąd.
Sam lecisz!
Wkurzyłeś mi drabinę moją, wyrzuciłeś, kurde.
Sam lecisz!
A ty co to? Pomóż mi pana, nie, pomóż, nie, nie, to nie!
Dzień dobry. A! Nie!
Proszę pana, no!
Zostaw go! Zostaw go!
Proszę panów, to za moją drabinę!
Ja tylko ja go mogę zabić. O! O!
Nie, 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 czekaj pan, nie!
Nie!
Nie, ła, nie rozumie pan, że pan, przez pana, do widzenia!
Kopnia! Główka! Nieprawda!
Panie, proszę pana, dobra, dobra, spokojnie, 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 spokojnie.
O, dobrze, dobrze, chodź pan ze mną.
Nie, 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 spokojnie.
Idziemy go, kurde, ten, pokonać.
O, to było Lepsza runda! Nic nie musiałem robić!
No, to była ewidentnie najlepsza. O, panowie, witam w naszej konstrukcji. Już wam tutaj powiem, co trzeba robić.
Nie. O, dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszam za mną.
Dobry, dobrze, dobrze.
Tutaj, proszę pana, tutaj są cegłówki.
O, zjeżdżalnia! Mogę zjeżdżalni?
Nie, nie, proszę pana!
A!
Nie, proszę pana, czekaj pan, pomogę panu!
Nie pomóż!
Proszę, proszę, proszę.
Szybko! Panie! Panie, troszeczkę!
Tak, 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 dobrze, dobrze, na spokojnie, spokojnie.
O, dziękuję, dziękuję.
Uff, dobrze, dobrze.
O.
O, kurde, panie, panie, trzeba go ten.
Dobra. Proszę tutaj te cegłówki przetransportować.
Cegłami nas, kurde, proszę nie rozbrać budynku.
Przesunie pan!
Nie!
Let's go!
Ale to była profesjonalna runda.
No.
Dzień dobry, co pana latarnia? A nie, to moja latarnia.
Tak, za chwilę. To nasza latarnia! Proszę pana, proszę mnie puścić, to jest rabuś, on tam próbuje ukraść wszystko.
Dobrze, dobra, to nasza latarnia. Kurde, jest skubany. 11.
Proszę pana, proszę zejść.
O.
Dobra, nawalę panu. Ała!
Dobrze, to ja nawalę panu!
Nie!
Nie!
Nie, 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 panie!
Daj tego złodziejaszka, on chciał nam... Ta, wyrzuć go, wyrzuć go, Marian, dobrze!
O! O!
Marian, nie bij mnie, zauważ demencję.
Idę to robić.
Nie, Marian, nie, Marian, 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 Marian!
Nie! Nie! Proszę pani, nie trzymaj mnie za moje gacie!
Nie, Marian! Ławka to też ludzie.
Wielka pistis.
Dzień dobry. Proszę tutaj zostawić moją ławkę, proszę. A?
Witam pana.
Coś tam.
Nie, proszę pana.
O, dzień dobry.
Dobry, dobry.
Czy chciałby pan pogadać z moją rodziną? Zapraszam. To jest Franek, mój syn.
O, o, cześć Franek.
Proszę go nie kopać. Zapraszam za mną na dół.
Dobrze.
Na dół, na dół, na dół, proszę pana. Tam jest Mariola, moja żona.
O,
Proszę, proszę, proszę.
o, o, porwał mnie!
Andrzej, zostaw panów!
Nie!
Andrzej! Przepraszam, to jest moje zwierzątko, przepraszam.
Poręcz! Ludzie!
Wszystkich
Nic panu się nie stało?
Poręcz też ludzie!
Stefano Hostinie.
Proszę poręcz, to też ludzie.
No to jest Kacper, mój syn.
O! Gdzie?
Tutaj.
Ta ławka? To pana syn?
Tak.
O!
Bo ławki to też ludzie, nie wiem, czy pan wie.
Cześć Kacperek.
Ławki to też ludzie. Zapraszam. Tu jest mój kuzyn.
Kacper, chodź, chodź Kacperek, chodź.
To jest mój kuzyn Franek.
O! Franek!
Znaczy Henryk, Henryk.
Franek! Henryk?
Fioletowy Dave.
To jest GGVR, nie lubię go, możemy go wyrzucić.
Nie, chyba.
A, wyrzućmy go.
Ała!
Proszę mi pomóc go wyrzucić.
Proszę pana, co to tam za rekin jest?
Ała!
To jest moje zwierzątko kolejne. Proszę mi trzymać za włosy.
O, oj, przepraszam. Przepraszam, przez przypadek pana pociągnąłem za włosy.
Pomóżcie mi wyrzucić GGVR-a. Za burtę.
Jasna sprawa.
O, prawe, proszę pana, prawe. O, udało nam się, dobrze, dobrze, dobrze.
O, dobrze. Proszę pana, bo ta maska jakaś, kurde, nie wiem, jakaś podejrzana.
Andrzej, zostaw panów. A, bo to piesek jest mój. Andrzej, zostaw go!
Ludzie!
Jezus się.
Bo
Zabrał poręcz! Zabrał
Panu nic
piesek chrupki jest.
poręcz!
się nie stało.
Co zrobił? Co zrobił?
Co?
A!
Panie, panie, o!
Proszę nie bić.
A ja nie biję, ja się nie
Spokój, panie!
Ja...
straszyłem, bo zabrał poręcz.
Proszę się uspokoić w tym momencie.
Poręcz też ludzie.
Poręcz... No bo Alfred tak lubi je...
Poręcz ludzie.
A ja czapka!
A! Alfred!
Nie! Nie!
Witam moim tym, Orin coś do mnie pisze, ja nie mogę.
Co to za klatka za ptaszki? Bo...
Ta, proszę pana, proszę wejść do klatki. Proszę wejść do klatki. Na spokojnie, na spokojnie, proszę się nie bać.
Nie za ptaszką, nie jestem ptaszkiem, panie.
Nie, proszę pana, zapraszam do klatki.
Nie, panie.
Zapraszam do klatki.
Nie, panie, nie pan tam do rekinów włoży tam. Do pana pieska, do pana pieska.
Nie, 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 nie. O!
Ja tutaj idę za stery, proszę pana.
Ja panu pokażę, jak się idzie za stery. Tak.
No, bo tam do góry trzeba wejść ogólnie, proszę pana, tutaj nie można. Do góry.
O, proszę pana, co tam za rekin był?
A!
Ja, proszę pana, widziałem jakiś...
A to nie, to rybki, proszę pana, rybki.
A, dobra.
No, proszę się niczego nie bać się, proszę pana, bo
Franek.
No tak, no Franek.
Koledzy Franka.
to jest... To jest...
To jest bardzo fajny...
Koledzy Franka.
O, o, o widzisz, o widzisz.
Tak, koledzy Franka. Czemu mi się...
Czemu moja postać robi fikołki w miejscu?
O, o, o!
Wow!
Zobacz tę małpą!
O, udało mi się!
Na dół!
O, panie, tam rybka chyba podskoczyła trochę.
Ała!
A ta rybka.
Oj.
Proszę iść, proszę iść zobaczyć.
Ała!
<laughs> What the fuck?
Ała!
O, proszę pana, przyszedł do nas rybka chyba.
Gdzie?
O, kolejna tam jest.
A, może pan się zapoznać z nimi, proszę iść, proszę.
Nie, nie, nie chcę, może pan chce się poznać.
Nie, proszę, nalegam, proszę pana, nalegam.
<laughs> Oj, proszę, o, dobrze, nie, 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 nie chcę.
O, tu jest bliżej. Ale to zaraz przyjdą, proszę pana, proszę wejść do tej, proszę się chwycić chociaż, chwycić się, proszę
Nie, nie, gdzie tam, gdzie tam.
Ała!
pana.
Nie, tam, nie, nie, nie.
Nie, to gdzie tam, proszę pana, o, tutaj, zapraszam za mną, tutaj są rybki, koleżki.
Dziękuję, podziękuję, podziękuję. Podziękuję.
Dobra, zapraszam za mną.
No dobrze, o, rybka znowu tutaj wskoczyła.
O, właśnie o nim
Tak.
No, no, nie, nie,
mowa. Marcin, Marcin, nie!
to nie, chyba rybka pana ugryzła.
Uciekam!
Ja uciekam sobie też. Proszę pana, te rybki są chyba nie były przyjazne trochę
Okej, chyba się pomyliłem, to chyba nie są rybki.
Babka, nie!
te rybki. Szybko do wentylacji.
Szybko, szybko do... Klapa w podłodze, klapa w podłodze!
Znaczy tych, do piwnicy. Do podłodze, dokładnie.
Nie, nie!
O, kolejna rybka, proszę pana.
Tam jest śmierć! Tam jest śmierć!
Naprawdę?
Tak.
Tak, tam jest śmierć. Ale to nic nie zmienia.
Ja pokażę!
O.
Ała!
O, przepraszam, chciałem...
Nie. O.
Rekina
Nie, proszę pana.
O.
tam trzeba ten złożyć.
Oj, zakręciłem się. Proszę pana, szybko te rekiny tam pływają, tam nasze te rybki.
Zaraz złowię kogoś.
Proszę mnie nie ciągnąć za moją głową. Proszę zostawić. Proszę mi nie zawieszać o ten hak. Proszę pana.
Nie, proszę wejść na wak, proszę wejść na wak.
Dobra.
Proszę mi nie wyrzucać poza burtę, proszę pana. Łódka
Idziemy razem!
Dobrze, do widzenia.
się kiedyś pławia. Oj.
Panie, statek się topi!
Oj, oj.
Proszę pana, statek się topi!
Oj, oj. O, rybka. Ona chyba umie, może chce się pana
Proszę pana, ryba mnie tutaj goni!
O, o, co tam?
Panie, panie! Ale to fajnie.
O, dzień dobry. No to pana rybka chyba, może pan chce się pobawić z pana rybką.
Titanic, Titanic, Titanic! Nie, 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 nie.
Oj, o, ui.
Zapraszam do góry, proszę pana, do góry jest na spokojnie, jest bardzo spokojnie tutaj ogólnie.
Dobrze, dobrze. Panie, bo to jak Titanic.
O, proszę pana, nie!
Nie, proszę pana! Nie!
Nie!
Panie, idę pan uratować.
Connecting!
Nie!
Ratunek!
Chwyć się pan moje nogi!
Tak! Tak!
Proszę pana!
O, przepraszam, uderzyłem pana!
Proszę pana, proszę pana, co teraz robimy?
Dobra, żyjemy!
Bo to ta łódka chyba zaraz...
Nie wiem! Nie wiem!
Proszę pana, rura mi ekran za... Proszę pana! Proszę pana, żyjemy! Proszę pana, szybko!
Nie! Proszę pana, proszę pana! Musimy wejść do góry!
Nie, proszę pana, ja chyba umrę.
Nie, jestem pod wodą.
O, to jest to. No proszę, proszę, co my tu mamy jakieś tam.
Proszę wejść do...
Panie!
What the fuck?
Panie! Panie!
Pomóżcie mu, to jest akrobata, to jest akrobata! Pomóżcie, proszę pana, proszę pana, nie!
Panie, trzymam nas!
Proszę mnie nie puścić, proszę mnie nie puścić!
Trzymam nas! Puścić pana, dobrze?
Nie!
Panie, już, już.
Dobry, dobry radę, proszę pana, proszę pana, kurde, ja nie panu dam, ja nie panu dam!
Proszę pana, ja chyba zaraz padnę. Nie. Panie, proszę mnie nie bić.
Pan ma muchę na uchu!
Oj. Proszę pana, oj, pana broda się urwała.
Nie! Proszę mnie nie puścić! Nie!
To chyba po tym gównie, jak zaciągnęliśmy, to jest jakiś kurde, to jest jakiś ten dziwny, to jest wszystko połączone.
Tak. Proszę pana. Tak, tak!
Tutaj pewnie znowu będą te rekiny.
Widzi pan. Na 100%, proszę pana, musimy...
Proszę pana. Ja idę, proszę pana, to boja.
Skitu, bo to jest coś wydaje takie najbardziej.
To będzie nasze bezpieczne miejsce.
To jest nasz statek, proszę pana.
No dokładnie, bo chcę dotknąć tej żaróweczki u góry. O, proszę pana, bo te klocki, te lodu tak od...
No, no, no.
Proszę mi czapki nie zdejmować!
O! Boy, o boy, jakieś osiągnięcie dostałem.
Oh boy!
Boy, oh boy.
Czapkę chciał zdjąć!
O, jestem!
O!
Tak!
Nie!
Pozdro ty. Lukas napisał pozdro ty. Nie widać tego niestety. O! Pozdrawiam Lukasa.
Silex, escape from water on the boy stage. To znowu dostałem osiągnięcie.
O, czy kurde, proszę pana, proszę pana! Wkurzy pan, pan zatopił mój statek, pan zatopił mój statek!
To! Jak mam to pierwsze?
Pan zatopił mój statek!
Nie! Nie, to rybki były!
Tam!
Nie!
Hop.
Nie!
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 Idę po nią zanurkować!
Wina!
Idę po nią! Płynę po nią!
To twoja wina!
Pamiętajcie o mnie!
Czerwona kulko! Nie!
Pamiętajcie o mnie!
Nie!
Umarł nam jeden klient.
Jak to klient?
Andrzej wierci pięta.
On coś kupywał?
Adriel chwali pięta.
O nie, proszę pana. Czy ja kiedyś panu opowiadałem o moich kamieniach nerkowych? No widzi pan, są takie duże jak ta rybka, co tam pływa.
O kurczę, taka malutka.
I takie duże jak ta żaróweczka u góry. Tak się świecą tak na żółto, te kamienie nerkowe.
O.
Oj, o!
Są takie czarne i tak chodzą po piwnicy.
I z nich takie rybaki wychodzą.
Ja jestem piękną księżniczką. La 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 la.
A jestem starym dziadkiem złośliwym, złośliwą głowę. A czy ja kiedyś panu opowiadałem o moich kamieniach nerkowych?
<laughs> Co?
Ty mówił tak.
Czy ja panu opowiadałem, jakie księżniczka ma ogromne kamienie nerkowe? Co było?
Witam, proszę pana.
O, znowu tu jesteśmy, proszę pana.
Znowu się spotykamy. A, bo ogólnie jedziemy do reaktorowni jądrowej.
No to jest... A proszę pana, ale nie umieraliśmy?
Słucham? Nie, to był...
My czasem nie mieliśmy umrzeć?
Wie pan, bo jakby my na tej boi tutaj przyjechaliśmy, nie?
Oj!
Wyrzuć.
No to tak, rzeczywiście, tą autostradą tak jechaliśmy, no.
No, nie pamięta pan, no, proszę pana.
Te rekiny tutaj za nami, i musiałem się tutaj przed nimi ukrywać.
Tak, tak, tak. No właśnie, no bo wie pan, rekiny się zmutowały przez tą reaktorownię.
O Jezus. Proszę pana, rozbrajamy to billboard?
Nie?
Po drugiej stronie jednak nie.
O.
Rozbrajam ten billboard.
Nie!
Lecę tam z panem.
O!
Okej, powoli, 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 powoli. Chyba widzowie to mój koniec.
O, dzień dobry. O, proszę pana.
Jest!
Nie!
Chyba. Oj, trzyma pan coś?
Proszę pana.
Jest taki dzwon, słyszałem.
A, taki pradawny dzwon, pradawny dzwon.
Proszę pana, czy pan... No, no.
No, o, pan, a! O, jak to fajnie. A.
Oj.
Nie!
Oj, nie!
Ty żyje?
Trzyma się pan?
Ta!
O, ja żyję. O, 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 o.
O!
Pan random wygra.
Panowie, gdzie my jedziemy?
Da, jedziemy do...
Do
Na dół!
Nie,
góry czy w dół?
Na dół!
no żaden dół, na górę lecimy!
Że pana musimy go pokonać, proszę pana,
Kurde, pinspoty!
Na dół!
zostaw mnie!
Aborda!
Na górę, powiedziałem, na górę, na P4, muszę jechać do przedszkola!
Nie!
Dobrze, dobrze, panie!
A co, pan też do przedszkola?
Ja muszę, proszę pana, do pracy, do lekarza, bo musi, kurde, ten...
Ale to przedszkole jest na dole! Znaczy, na górze.
A, dobra.
Znaczy, na górze.
Znaczy na górę, no to dobrze.
No, a to dobrze jedziemy.
No ja pana tam...
Panie, ale proszę pana, dobrze jedziemy!
A, dobra. A, panie!
Nie! Żartowałem, proszę pana, tak pana polubiłem! Żartuję, to był żart! O, Żart!
Nie,
Ua! Nie! Proszę pana, polubiłem pana, nie! Proszę! <laughs> Proszę nie puszczać, nie!
Jak tam? O! O, wygrałem jakieś konfetti. Co wygrałem? Nowy iPhone?
<laughs> Tak, tak, kamienie nerkowe.
O, znowu konfetti.
Oglądanie, ja jestem M4tteo, do widzenia!
What? Tak, no to było tyle dzisiejszego odcinka, jak widzicie, Master, znaczy ThatRandomGuy wygrał. I no, to było tyle dzisiejszego odcinka, do zobaczenia w kolejnym i pa pa!